Witam Was serdecznie na lekcji muzealnej Muzeum Stutthof w Sztutowie. Chciałabym Was zaprosić do udziału w zajęciach pod tytułem Dlaczego obóz Stutthof powstał we wsi Stutthof? Lekcja ta przybliży Wam genezę powstania obozu i historię tego miejsca do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jakie czynniki wpłynęły na powstanie tego miejsca? Dlaczego pod budowę obozu wybrano właśnie małą nadmorską miejscowość? Kim byli pierwsi więźniowie i w jakich warunkach żyli? Tego dowiecie się na tej lekcji. Wypowiedzi oraz materiały przygotowane przez doktor Danutę Drywę, doktora Marcina Owsińskiego oraz kustosz Bogusławę Tartakowską pomogą Wam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego obóz Stutthof powstał we wsi Stutthof. Zapraszam do udziału.